Chodź, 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 chodź. Witam wszystkich i zapraszam na specjalnego Sylwestra, oczywiście na antenie T V Disco. Jest jeszcze trochę czasu, a więc możemy się spokojnie przygotować do tej sylwestrowej nocy. Będziemy też w klubie, w którym będziemy razem z Mandaryną i z Tomkiem Niecikiem witać nowy rok. Ale zanim to nastąpi, musimy się dobrze do tego przygotować. Na pewno będą pomocne przy tym sylwestrowe piosenki. Już w tej chwili pierwsza z nich, Waiting for Tonight. Czekamy na tę noc sylwestrową razem z Jennifer Lopez. Zapraszam gorąco. Specjalne wydanie sylwestrowe programu w kanale T V Disco. Witam Was ponownie. Ja jestem w tej chwili w moim gabinecie, przygotowuję się do programu noworocznego. Ciekaw jestem, w jaki sposób przygotowują się dzisiaj już do zabawy sylwestrowej Mandaryna i Tomek, bo pewnie nie muszą już pracować. Ja jutro mam program specjalny, już karnawałowy, w którym gośćmi będą Jania Lesa i Krzysztof Hulboj, tancerze, których możecie zobaczyć między innymi w Tańcu z Gwiazdami. Opowiemy o różnych tańcach na ten karnawał. Będzie też dużo muzyki, będzie Gloria Estefan, będzie doktor Alban, będzie też polski boys band Just Five. A dzisiaj przygotowania do Sylwestra ciąg dalszy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w tę sylwestrową noc wszyscy w całej Europie bawili się przy przebojach Sandry, między innymi przy tym Everlasting Love. Paweł Stasiak, ponownie witam w specjalnym sylwestrowym programie w T V Disco. Moi drodzy, ja się przygotowuję, jestem jeszcze w kuchni, czyli jeszcze w proszku, ale trzeba się dobrze przygotować. To jest bardzo ciężka noc i przed nami dużo godzin zabawy, w związku z tym dużo witamin trzeba spożyć, żeby odpowiedni podkład zrobić sobie przed tym, co nas czeka. Nie wiem, jak się przygotowuje w tej chwili Mandaryna, nie wiem, co jest z Tomkiem, ale na pewno spotkamy się w klubie tuż przed dwunastą i razem będziemy świętować, ale ja muszę się dobrze przygotować. Żeby się dobrze przygotować, mam tutaj dużo owoców. Są pomarańcze, jest dużo mandarynek, jest cytryna i jest ananas. To wszystko po to, żeby mieć w sobie dużo witaminy C. Ta witamina C pomaga odpowiednio przeżyć dzień następny. Ja już to sprawdziłem, przeżyłem na sobie wiele sylwestrowych nocy i wszystko za-, świetnie zadziałało. Jeżeli chodzi o muzykę, to pamiętajcie o tym, że T V Disco da wam najlepszą, taka jaka jest najbardziej nadająca się do zabawy. W tej chwili możecie się pobawić przy piosenkach z lat osiemdziesiątych. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, wtedy debiutowałem i na twarzy malowały mi się różnego rodzaju wzory. Może to będzie inspiracja do dzisiejszego makijażu sylwestrowego. Spójrzcie, jak wyglądałem wtedy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku piosenka Night Story, zespół Papa Dance.
Paweł Stasiak, ponownie witam w specjalnym programie sylwestrowym w T V Disco. Czasu jest coraz mniej, ja ciągle nie wyglądam sylwestrowo, dlatego jesteśmy u mnie w garderobie. To są trzy różne koszule w trzech różnych kolorach. Jak zwykle wybór zostawiam na ostatnią chwilę. Muszę jeszcze wyprasować i dopasować do odpowiedniego kostiumu. No i nie wiem, czy mój kostium też będzie pasował do tego, co wybrali na dzisiejszy wieczór Mandaryna i Tomek. Zobaczymy w klubie. To wszystko się już niedługo okaże. A jeżeli chodzi o tę chwilę sylwestrową, przed wami zespół Modern Talking, duet Modern Talking. Thomas Anders, który był wokalistą tego zespołu, wystąpi jedenastego lutego w katowickim Spodku. O tym koncercie będziemy jeszcze wiele opowiadać w programie I Niech Żyje Bal i w innych programach T V Disco. A teraz na Sylwestra Cheri Cheri Lady w Modern Talking. Paweł Stasiak, ponownie witam w specjalnym sylwestrowym programie w kanale T V Disco. Jest już dosyć późno i pewnie jesteście już albo na imprezach, albo są ostatnie przygotowania. Te ostatnie przygotowania również towarzyszą mi. Mam ze sobą trochę koszul, które muszę doprowadzić do odpowiedniego kształtu, bo tak naprawdę jeszcze nie zdecydowałem się, co na siebie włożę. Muszę to wszystko wyprasować, żeby, żeby te koszule odzyskały swój pierwotny, prawidłowy kształt. A przy okazji chciałem wam przypomnieć, że Gorączka sobotniej nocy to wspaniały film muzyczny. Od lat siedemdziesiątych kojarzy się z zespołem Bee Gees i z piosenkami dokładnie z tego filmu. Przekonajcie się, jak było w latach siedemdziesiątych zespół Bee Gees, Stayin' Alive, Saturday Night Fever.
Paweł Stasiak, witam ponownie. Przypominam, że oglądacie specjalne sylwestrowe wydanie programu w T V Disco. Mi się już wreszcie udało ogarnąć. Mam przygotowany jutrzejszy program Niech żyje bal, wydanie specjalne, noworoczne. Mam w sobie dużo dobrych witamin, mam wyprasowaną koszulę i specjalny strój na Sylwestra. Mogę się już wybierać na zabawę. Przed klubem powinni już na mnie czekać i Mandaryna, i Tomek. Razem ruszymy do klubu. W następnym wejściu będziecie widzieć, jak się bawimy. A przed wami jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku zespół Pet Shop Boys i Sissy z lat osiemdziesiątych. Hello.
O, cześć! Już myślałam, że zostanę sama.
Cześć. Nie, nie, na pewno nie zostaniesz sama, ja jestem, ale, ale nie ma jeszcze Tomka.
Ale fajnie, jaka piękna noc. No właśnie, miało nas być troje? A jest nas tylko dwoje?
A, a może na razie wystarczy?
Na pewno wystarczy.
To co, czekamy na niego?
No pewnie, a może posłuchajmy sobie jakiejś fajnej pioseneczki na przykład.
Dobrze, dobrze. Przez ten czas y, będziemy czekać jeszcze na Tomka, a to to może zapowiedz coś.
Bonnie?
No, będzie super.
Bonnie.
Który numer? Ma, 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 ma Becker.
Ma Becker. Dymy hulanki swawole i bardzo gorąco i coraz bliżej dwa tysiące dwunastego.
No właśnie, trzeba niedługo rozpocząć odliczanie. Tomka cały czas nie ma, chyba będziemy musieli to zrobić sami. Tomek podobno dostał jakiś ważny telefon i nie mógł dotrzeć w tej chwili.
Pewnie bawi się z jakąś osiemnastką gorącą.
Mówił, że to jest od menadżera, ale niech to zostanie jego słodką tajemnicą.
Nie żałuję, bo my bawimy się tutaj najlepiej.
I tutaj też jest mnóstwo wspaniałych dziewczyn. Musimy zapowiedzieć jakąś dobrą piosenkę.
Jakąś dobrą, naprawdę. Złotą.
Wyglądasz na lata osiemdziesiąte, moja droga. Zupełnie jak C C Catch. Zobaczcie, jak wyglądała w latach osiemdziesiątych. Przed wami C C Catch, T V Disco, impreza trwa.
Kochani, jest mega gorąca atmosfera. Za chwilę wejdziemy w dwa tysiące dwunasty rok. Na ten chwilę czekaliśmy cały rok.
Jest bardzo gorąco, na ten moment czekaliśmy całą noc, na ten moment czekaliśmy cały rok, moi drodzy. Rozpoczynamy odliczanie!
Uwaga!
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Dziewięć, osiem, trzy, jeden! I niech żyje bal! Wasze zdrowie, kochani! Piję wasze zdrowie!
Rozpoczęliśmy dwa tysiące dwunasty rok, dwa tysiące dwunasty rok T V Disco. Tutaj cały czas impreza trwa. Jak widzicie, bawcie się razem z nami, zostańcie z nami jak najdłużej. dwa tysiące dwunasty uważamy za otwarty.
Wszystkiego dobrego!
<laughs>